Jest w lesie pewne bardzo wyjątkowe miejsce, miejsce, które określam mianem Wilczej Ścieżki. I myślę, że tutaj nazwa mówi wszystko i zapewne już odgadliście. Chodzi po prostu o to, że jest to ścieżka, którą podążają wilki, ale nie tak co kilka dni, co kilka nocy, ale każdego dnia i niemalże każdej nocy, co sprawia, no, że wiem, gdzie mogę obserwować te niezwykle ciekawe, inteligentne zwierzęta. Ale dzisiaj nie tylko o wilkach i ich ścieżce, ale również o jeleniach, żeby pokazać, że mimo faktu, iż wilki przechodzą tutaj tak często, no jelenie się nie boją i tutaj to doskonale widać. To jest to samo miejsce, a jelenie przyszły jakby nigdy nic, cała grupa, łanie, ich młode, często pojawiają się samce, zresztą będzie to widać pod koniec filmu i są zupełnie spokojne. Jedne się myją, drugie rozglądają, czasami niektóre się kładą, żeby odpocząć, ale to miejsce jest dla nich również bardzo wyjątkowe, bo te jelenie uwielbiają się tutaj bawić. Tak, bawić. Mimo tego, że doskonale czują obecność wilków, więc moglibyśmy pomyśleć, że będą się bały, ale to tak nie działa. Oczywiście jelenie boją się wilków, ale w momencie, kiedy one są blisko, kiedy być może je gonią, kiedy je obserwują, no to wtedy jelenie są zaniepokojone, ale sam zapach i obecność wilków w lesie nie sprawia, że jelenie gdzieś nerwowo biegają, uciekają, starają się schować. I tu ten film to udowadnia, bo zwróćcie uwagę, co jest tutaj ważne, jest piasek i są suche liście. I to jest taka idealna mieszanka dla jeleni, żeby się bawić, no bo je cieszy to, że ten piasek leci w każdą stronę, że szeleszczą te suche liście właśnie pod wpływem podskoków. I to widać, jak, jaką radość im to sprawia, jakie one są w tym miejscu szczęśliwe. I nic tak bardzo nie cieszy, jak zwierzęta, które są tak bardzo szczęśliwe. I paradoksalnie jelenie są tutaj bardzo spokojne, mimo że czują również mój zapach, no bo tutaj często również przebywam, a wilki z kolei od razu, kiedy go poczują, odskakują. I tutaj pokażę to w zwolnionym tempie. Zwróćcie uwagę, wilk poczuł zapach, zauważył nowy element w środowisku i automatycznie ucieka, mimo że fizycznie w danej chwili człowieka tutaj nie ma. I to świadczy o tym, że wilk jest zdrowy, dobrze wychowany i tak powinno zachowywać się zdrowe, dzikie zwierzę. Reaguje ucieczką. Tak zachowują się wilki.
I tak jak mówiłem, wielu z nas mogłoby myśleć, że właśnie to wilk nie będzie się bał, ale to są stereotypy, które nie mają jakby powiązania z rzeczywistością w stu procentach, bo wiadomo, czasami zdarza się, że niektóre zwierzęta są chore, mają jakieś zaburzenia, nie można mówić o wszystkich tak samo. Natomiast na przykład taki piękny jeleń z pięknym porożem, notabene którym o mało nie uderzył w moją kamerę, po prostu sobie stoi i zajada się trawą, jakby nigdy nic. Subskrybuj, to zupełnie nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.